Szanowni Państwo, stomia w urologii oznacza wytworzenie przetoki moczowo-skórnej. Urostomię wykonujemy w celu odprowadzenia moczu. W znaczeniu chirurgicznym jest to operacyjne wyprowadzenie na zewnątrz powłok części układu moczowego, czyli połączenie nerki, moczowodu lub pęcherza moczowego ze skórą za pomocą odpowiednich drenów, zwykle instalowanych przezskórnie, bądź za pomocą operacji rekonstrukcyjnych dróg moczowych z wykorzystaniem fragmentu jelita. U niektórych chorych poddanych radykalnemu wycięciu pęcherza moczowego, zarówno metodą klasyczną, otwartą, jak i metodą laparoskopową, możliwe jest wytworzenie szczelnego odprowadzenia moczu, np. za pomocą jelitowego pęcherza zastępczego, umożliwiającego oddawanie moczu drogą naturalną. Niemniej wybór metody odprowadzenia moczu zależy przede wszystkim od zasadniczej jednostki chorobowej, stopnia zaawansowania choroby, zwłaszcza tej o potencjale onkologicznym, stopnia upośledzenia czynności wydzielniczej nerek i lub stopnia uszkodzenia górnych dróg moczowych, wreszcie od stanu psychicznego i wieku pacjenta. Najczęstszymi wskazaniami do wytworzenia urostomii definitywnej lub czasowej są choroby nowotworowe, te dotykające pęcherz moczowy, gruczoł krokowy lub drogi rodne, urazy narządów układu moczowego, niektóre postaci neurogennego upośledzenia czynności pęcherza moczowego, powikłania pooperacyjne i finalnie zmiany powstałe na skutek napromieniania, np. rozległe popromienne przetoki pęcherzowo-pochwowe bądź popromienna marskość pęcherza moczowego. Z satysfakcją przyjmuję pojawienie się polskiego opracowania filmowego dotyczącego urostomii. Poznanie istoty choroby zarówno przez Państwa, jak i przez Państwa bliskich stanowi klucz do lepszego zrozumienia proponowanego leczenia oraz wyzwań, jakie stoją przed Państwem i Państwa ośrodkiem urologicznym. W ten schemat doskonale wpisuje się scenariusz filmu pod tytułem Urostomia. Spodziewam się, że spełni on oczekiwania Państwa w tym względzie.
Każdej osobie ubezpieczonej w NFZ przysługuje bezpłatne zaopatrzenie w sprzęt urostomijny według przysługujących limitów.
Co należy zrobić, aby otrzymać refundowany sprzęt do zaopatrzenia urostomii? Przy wypisie ze szpitala pacjent otrzymuje zlecenie na zaopatrzenie w wyroby medyczne. Rejestracji zlecenia należy dokonać w wojewódzkim oddziale NFZ, osobiście lub poprzez członka rodziny. Wówczas konieczne jest posiadanie dowodu osobistego i dowodu ubezpieczenia pacjenta. Podczas rejestracji pacjent otrzymuje kartę comiesięcznego zaopatrzenia, ważną przez okres jednego roku. Realizacja potwierdzonego zlecenia następuje w sklepie medycznym, który ma podpisaną umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia. Przedstawimy teraz kilka dostępnych na rynku produktów stosowanych do zaopatrzenia urostomii. Worki urostomijne Stomocur charakteryzują się cienką i nieprzepuszczalną folią. Posiadają blokadę zawracania moczu, a przezroczysta folia pozwala kontrolować stan skóry wokół stomii. Wyjątkowy przylepiec mikroskin o grubości 0,02 mm zachowuje się jak druga skóra, idealnie dopasowując się do nierówności i konturów ciała, zabezpieczając przed przeciekaniem. Worki Flexima Uro i Flexima Uro Silk posiadają podwójną komorę zabezpieczającą przed cofaniem się moczu. Od strony skóry pokryte są miękką fizeliną, a prosty w użyciu łącznik i intuicyjne zamknięcie worka pozwalają na łatwe połączenie go z workiem do zbiórki moczu. Dwuczęściowy system Flexima Uro charakteryzuje się wysoką elastycznością płytki. Jej gładki brzeg ułatwia czyszczenie przy wymianie worka, która jest bardzo prosta. Można użyć specjalnego pomocnika do zdjęcia worka. Natomiast założenie worka ułatwia specjalny system naprowadzający. Dwuczęściowy system Almaris Twin Plus Uro to kombinacja dwóch przylepców. Grubsza warstwa wewnętrzna zapewnia maksimum ochrony i absorpcji wydzielin, a cieńsza zewnętrzna idealne dopasowanie do ciała i maksymalną elastyczność. Worek wymienia się łatwo przy minimalnym ucisku na powłoki brzuszne, a jego system mocowania jest wyjątkowo pewny i bezpieczny. Każdy pacjent jeszcze przed zabiegiem operacyjnym powinien otrzymać worek urostomijny do edukacji. Tylko prawidłowo dobrany sprzęt, a przede wszystkim przylepiec odpowiedni do rodzaju skóry oraz typ sprzętu urostomijnego zapewnia pacjentowi pełną akceptację i powrót do normalnego życia, nawet zawodowego. Dobry jakościowo sprzęt jest szczelny dla moczu, łatwy w obsłudze, estetyczny, niezauważalny dla otoczenia, dopasowany anatomicznie. Dobierając sprzęt urostomijny bierzemy pod uwagę rodzaj i wielkość przetoki moczowej, umiejscowienie przetoki, wrażliwość skóry, tryb życia pacjenta, możliwość pomocy ze strony rodziny.
Akcesoria do pielęgnacji skóry wokół stomii. Prontosan roztwór i żel. Prontosan roztwór i żel służy do oczyszczania i nawilżania ostrych i przewlekłych ran. Produkt jest gotowy do użycia w postaci bezbarwnego roztworu lub żelu. Pochłania nieprzyjemne zapachy, nadaje się do długotrwałego stosowania. Prontoderm, roztwór i pianka służy do higienicznego mycia ciała. Dla pacjentów urostomijnych służyć może do oczyszczania skóry wokół stomii i mycia rąk. Prontoderm redukuje również nieprzyjemny zapach. Jest łatwy w użyciu, gdyż nie trzeba go spłukiwać. Adhesive Remove to spray do oczyszczania skóry wokół stomii. Idealnie usuwa wszelkie zanieczyszczenia i pozostałości po opatrunku oraz przylepcu. Chroni skórę przed podrażnieniami i odtłuszcza ją, zwiększając przyczepność sprzętu stomijnego. Askina Barrier Film to spray służący do ochrony skóry. Tworzy on na powierzchni skóry wodoodporną, elastyczną i przezroczystą warstwę ochronną. Powłoka ta chroni przed podrażnieniem i kontaktem przylepca ze skórą oraz przedłuża czas noszenia worka. Pasty stomijne przeznaczone są do wyrównywania fałd skórnych i blizn pooperacyjnych. Uszczelniają przylepiec, jednocześnie chroniąc skórę wokół stomii. Są łatwe i wygodne w użyciu, a ich zastosowanie przedłuża czas noszenia sprzętu stomijnego. Braunovidon to maść na bazie PVP-jodu. Posiada właściwości higroskopijne i prowadzi do suszenia i szybszego gojenia się ran. Na powierzchni rany tworzy antyseptyczną powłokę, co w połączeniu z właściwościami antybakteryjnymi wspomaga gojenie. Wymiana i zakładanie worków urostomijnych. Przygotuj wszystkie niezbędne akcesoria. Woreczek urostomijny, miarkę, nożyczki, gaziki, środek do dezynfekcji, środki do oczyszczania i pielęgnacji skóry wokół stomii, worek do zbiórki moczu, paski do mocowania worków do zbiórki moczu, inne akcesoria w miarę potrzeb oraz woreczek na odpadki. Zdejmij zużyty woreczek, delikatnie odklejając go od góry.
Usuń za pomocą zmywacza zabrudzenia i resztki kleju. Możesz do tego użyć gazika oraz zmywacza. Umyj i zdezynfekuj skórę wokół urostomii. Dokładnie określ rozmiar stomii za pomocą szablonu. System jednoczęściowy. Kiedy już znasz rozmiar stomii, określisz go za pomocą szablonu, zastosuj odpowiedni woreczek z fabrycznie wyciętym otworem, lub za pomocą niewielkich nożyczek wytnij otwór zgodnie z wielkością stomii. Uwaga! Zbyt mały otwór utrudnia odpływ moczu. Zbyt duży otwór powoduje podrażnienie skóry wokół urostomii. Worek jednoczęściowy, Stomocur Uromicroskin z dodatkowym pierścieniem chroniącym skórę. Numer katalogowy 2415. W pierwszej kolejności prezentujemy sposób założenia worka z przylepcem Microskin, który tworzy tak zwaną drugą skórę. Wytnij odpowiedni otwór w przylepcu worka urostomijnego. Wygładź brzegi otworu palcem. Ściągnij papier ochronny z części środkowej hydrokoloidowej. Następnie odklej największą papierową część ochronną cienkiej części samoprzylepnej. Chwyć obiema rękami za skrajne ochronne części papierowe i dobrze naciągnij. Przyklej worek do skóry, zaczynając od dołu ku górze. W miarę możliwości skóra wokół stomii powinna być naprężona, szczególnie przy bliznach, pofałdowaniach i tym podobne. Usuń pozostałe papierowe części ochronne. Pamiętaj, że skóra wokół urostomii w momencie zakładania worka musi być idealnie sucha. Flexima Urosik. Przygotowanie skóry wokół stomii oraz pozostałych elementów pielęgnacyjnych pozostają bez zmian. Wytnij odpowiedni otwór w przylepcu hydrokoloidowym i wygładź brzegi otworu palcem. Rozgrzej przez chwilę przylepiec między dłońmi. Zdejmij papier ochronny. Naklej nowy worek, rozpoczynając od dołu ku górze.
Po założeniu worka, dociśnij przylepiec, aby dokładnie przylegał do ciała. System dwuczęściowy, Flexima Key. Kiedy znasz już rozmiar stomii, zastosuj odpowiednią płytkę z fabrycznie wyciętym otworem lub za pomocą nożyczek wytnij otwór w elastycznej płytce zgodnie z wielkością stomii i wygładź brzegi otworu. Rozgrzej przylepiec między dłońmi. Zdejmij papier ochronny z przylepca płytki. Naklej płytkę na skórę, zaczynając od dołu ku górze, zwracając uwagę, aby część systemu mocującego worek znajdowała się na dole. Dociśnij przylepiec do skóry. Z przylepca worka zdejmij papier zabezpieczający. Przyklej worek do płytki używając systemu naprowadzającego. Przy odklejeniu worka możesz użyć specjalnego pomocnika. Almaris Twin Plus. Wytnij odpowiedni otwór w płytce z plastikową kryzą i wygładź brzegi otworu. Rozgrzej przylepiec między dłońmi. Odklej papier ochronny z przylepca płytki. Naklej płytkę na skórę, zaczynając od dołu ku górze, a następnie odklej papier z brzegów płytki. Zwróć uwagę, aby przycisk blokujący worek znajdował się na górze płytki. Przymocuj worek do plastikowej kryzy płytki, aż usłyszysz charakterystyczny klik. Zablokuj worek przyciskiem znajdującym się na płytce. Wymieniając worek na nowy, odblokuj go przyciskiem znajdującym się na płytce, a następnie zdejmij go, przytrzymując jednocześnie płytkę drugą ręką.
Zaleca się zmianę worków przynajmniej jeden raz dziennie, najlepiej rano. Na noc lub dłuższą podróż podłącz do worka urostomijnego worek do zbiórki moczu. Worki do zbiórki moczu łączymy z workami urostomijnymi za pomocą łączników. Długość łącznika można przyciąć i dopasować do indywidualnych potrzeb. Worek do zbiórki moczu możesz założyć na nogę lub zawiesić go na ramię łóżka. Należy go wymieniać co 2-3 dni. Należy zadbać o okresową wymianę cewników według zaleceń lekarza lub w przypadku ureterokutaneostomii. Natychmiastowa wymiana cewników jest konieczna, gdy dojdzie do ich niedrożności. Zaleca się picie około 2 litrów płynów na dobę. Zmniejsza to ryzyko infekcji oraz powstania kamieni w układzie moczowym. Zbyt mała ilość wypitych płynów sprawia, że mocz jest ciemny, zagęszczony i może przyczyniać się do niedrożności cewników urostomijnych. Stosowanie urozmaiconej diety, a zwłaszcza spożywanie soków cytrusowych, preparatów z żurawiny oraz ograniczenie szczawianów zmniejsza ryzyko powstawania kamicy moczowej i infekcji dróg moczowych. Należy systematycznie kontrolować zabarwienie i wygląd moczu z uwzględnieniem zmiany barwy z powodu spożywania pokarmów czy leków, które naturalnie zabarwiają mocz. Należy prowadzić orientacyjny bilans płynów celem oceny prawidłowego funkcjonowania urostomii i wydzielniczej pracy nerek. Należy wykonywać okresowe badanie moczu, badania laboratoryjne USG oraz tomografię komputerową. Każda nieprawidłowość funkcjonowania urostomii wymaga konsultacji z urologiem. W podróż zabiera się zapasowy zestaw sprzętu urostomijnego, worki do zbiórki moczu oraz środki pielęgnacyjne. Wszystkie odpady należy włożyć do jednego worka i zadbać o jego szczelne zamknięcie przed wyrzuceniem do śmieci. Przestrzeganie zasad przedstawionych w prezentowanym materiale pomoże powrócić pacjentom do normalnego życia po zabiegach urologicznych. Pamiętaj, wiele zależy od Ciebie.